Cześć, tutaj Mateusz.
I Marzena. Rozmawiamy o ustawieniach.
Dzisiaj porozmawiamy o kobiecości. Czym jest kobiecość według Ciebie?
To takie pytanie, wiesz, na które nie ma jednoznacznej odpowiedzi moim zdaniem. Bo możemy sobie spojrzeć na kobiecość z różnych stron i myślę, że każda kobieta będzie miała na ten temat trochę inne zdanie. Bo jeżeli jesteśmy już kobietami z samego urodzenia i czujemy się, że jesteśmy w energii żeńskiej, to możemy powiedzieć, że jesteśmy kobietami. Ale są też takie kobiety, które czują, że mają u siebie dużo energii męskiej i są też postrzegane jako kobiety i też się czują w tym dobrze. Więc myślę, że kobiecość w ogóle ma bardzo dużo takich warstw. Każda kobieta jest inna i będzie miała inne spojrzenie na kwestię kobiecości.
Na ile często temat kobiecości pojawia się podczas Twoich sesji?
Często przychodzą kobiety, które nie czują się dość kobiece. Czasami przychodzą kobiety, które nie są w związkach i szukają przyczyn tego, że nie mogą stworzyć relacji, czy też utrzymać długo jakiegoś związku. Szukają tutaj rozwiązania w swojej kobiecości, czyli mają takie poczucie, że czegoś im brakuje, że nie są przez mężczyzn postrzegane jako kobiece. Bo funkcjonuje często takie określenie, że żeby kobieta była widziana przez mężczyzn, to musi emanować kobiecością. A tak naprawdę jak spojrzymy na kobiety, które są w związkach, to to są bardzo różne osobowości. Są i takie kobiety, które są bardzo silne, takie, które są bardzo sprawcze, a to przypisujemy raczej cechom męskim, ale są też kobiety, które są delikatne, które są bardzo wrażliwe, są kobiece. I nie możemy powiedzieć, że jedne mają większe szanse na to, żeby być w jakimś związku, a inne mają mniejsze. Natomiast to, jakimi kobietami się stajemy, to na pewno możemy już zobaczyć w naszych domach. Jeżeli rodzi się dziewczynka, to ma jakiś wzorzec mamy. I teraz pytanie, jaka ta mama była? Czy co my widzieliśmy w tej mamie? Czy mama była taką kobietą, która potrafiła brać w ogóle od mężczyzny? Bo to jest też takie bardzo ważne. Czy my jako kobiety w ogóle potrafimy brać? Bo jeśli nie potrafimy, no to wchodzimy raczej w te aspekty męskie. Natomiast kobieca kobieta jest taka, która mówi: mi wolno brać. Czyli ja jestem kobietą I oczekuję, żeby do mojego życia przyszły dobre rzeczy, dobre sytuacje, żeby pojawił się odpowiedni mężczyzna i sięgam do swojej kobiecości. Natomiast jest też kolejna rzecz, czy w ogóle mama ufała tacie, czy tata był dostępny dla niej emocjonalnie, czy tata widział w niej kobietę. I jak jesteśmy mali, ta mała dziewczynka rośnie, to sobie obserwuje i patrzy, co tutaj się dzieje. Nam się czasami wydaje, że dzieci nie widzą, ale dzieci widzą to, co jest między nami. I taka dziewczynka rośnie w, w, jakby w takim przekonaniu, że kobiecość tak wygląda, jak pokazuje mama. Dopiero jak jesteśmy dorosłe, jeżeli czujemy, że tam były jakieś braki, to staramy się to zmienić. Pracujemy nad sobą, sięgamy do różnych, do różnych miejsc, gdzie możemy zobaczyć inne rodzaje kobiecości, jakby inne kobiety i możemy czegoś zaczerpnąć. Natomiast tym pierwszym, co widzimy, to jest to, jaką kobietą jest nasza mama, czy też była.
W takim razie jaka mama, czy jaka kobieta, która jest wzorem dla takiej dziewczynki, umożliwi jej stanie się taką właśnie najlepszą wersją samej siebie, kiedy dorośnie?
Jeżeli jesteśmy wychowani w domu, gdzie był szacunek wzajemny rodziców do siebie, gdzie mama była widziana przez tatę i tata też był widziany przez mamę, to wtedy mamy równowagę. I taka dziewczynka rośnie z takim przekonaniem, że może zaufać mężczyźnie i może być kobietą taką, która jest widziana i taką, która jest postrzegana jako kobieca. Zwróć uwagę, jest, można sobie zaobserwować chociażby w samym ubieraniu się kobiet różnicę, prawda? Jedne kobiety są ubiera-, ubierają się w sukienki, zwiewnie, są umalowane, a inne kobiety chodzą zawsze w spodniach.
Mhm.
I tu też można sobie zaobserwować, jak było w domu, czy mama zwracała uwagę na te aspekty, czy nie zwracała. Czego się nauczyliśmy w domu? Czy to jest ważne dla naszej kobiecości, czy nie jest ważne? Oczywiście, jeśli chodzi o kobiecość, to nie mówimy tylko o samym zewnętrzu, ale chodzi też o taki rodzaj delikatności wewnętrznej. Chodzi o to, że kobieta patrzy przez uczucia. Kobieta jest emocjonalna, a mężczyznę postrzegamy jako tego, który zajmuje się sprawami takimi materialnymi, sprawami związanymi z jakimiś dokumentami. Przypisuje mu się inną rolę. Oczywiście mamy w sobie wszystko. Trochę jesteśmy, mamy tej energii męskiej, trochę mamy energii żeńskiej i to jest w porządku. I to jest dobrze, bo wtedy, kiedy potrzebujemy, sięgamy do jednego, a kiedy potrzebujemy, sięgamy do drugiego. Natomiast problem jest wtedy, kiedy kobieta nie czuje się kobieco. Czuje, że czegoś jej brakuje, że ma tak dużo różnych obowiązków narzucone, tak dużo ciężarów, które ją jakby tak przyginają wręcz, że mówi, że ja jak mężczyzna, ja wszystko robię, ja mam wszystko na swojej głowie, ja nie mogę w ogóle sięgnąć do mojej kobiecości. To wtedy rzeczywiście trzeba by się zastanowić, co tu się dzieje, co się stało, że nie ma tej równowagi. Natomiast jeżeli mówię, w jednych sytuacjach jesteśmy takie, w innych jesteśmy inne, to, to jest w porządku. I nie krytykujmy siebie za to. Czasami też tak jest, że jesteśmy w jakichś okresach życia, kiedy potrzebujemy sięgnąć bardziej do męskiej energii. Potrzebujemy tej energii więcej. Bo na przykład jest taka sytuacja, że na przykład musimy więcej pracować akurat teraz, potrzebne są większe zasoby finansowe i koncentrujemy tutaj swoją uwagę. Oczywiście możemy robić biznesy i pracować po kobiecemu też, ale często to się tak zdarza, że potrzebujemy więcej tej takiej siły i stajemy bardziej do męskiego. Natomiast jeżeli kobieta czuje, że tego kobiecego ma za mało w sobie, to będzie jej trudno o tyle, że będzie miała poczucie takiego niedosytu. I teraz co się dzieje? Taka kobieta, jeżeli wchodzi w relację, w jakiś związek, to wybierze sobie mężczyznę, który z kolei, żeby uzupełnić te jej braki, będzie miał sporo tej żeńskiej energii. I takie związki całkiem fajnie funkcjonują nieraz. Natomiast jeżeli chciałaby bardziej sięgnąć do swojej kobiecości, to wtedy ten mężczyzna, z którym jest, warto by było, żeby sięgnął do tego swojego męskiego. Dlatego, że wtedy będziemy mieć takie zderzenie i mogą w związkach pojawić się trudności. I nieraz jest tak na przykład, że kobieta pracuje, a mężczyzna zajmuje się domem, prawda? Są takie sytuacje.
Tak, jasne.
Czasami jest to czasowo, czasami jest taki wybór podjęty, że jak dzieci są małe, to mężczyzna zostaje z dziećmi, prawda? Kobieta pracuje, a czasami jest to ze względów zdrowotnych, a czasami jeszcze z takiego po prostu wyboru, że kobieta ma pracę, gdzie zarabia więcej i para podejmuje taką decyzję.
To jeżeli mamy taką sytuację, to też warto jest sięgać do tego, żeby próbować chociaż czasami jakby tą kobiecość tak trochę, powiedziałabym, wzniecić bardziej poprzez różne takie aktywności może bardziej kobiece, kontakt w, jakim, w jakimś gronie kobiet. Ja mam też takie przekonanie, że jednak kobiecego uczymy się od kobiet. Więc sięgając teraz do rodu, jeżeli mieliśmy na przykład mamę, gdzie było mało tego kobiecego widzieliśmy, to może warto spojrzeć jeszcze głębiej. Może mieliśmy jakąś babcię albo ciocię i może tutaj było więcej. Bo zasoby w rodzie gdzieś w jakichś miejscach związane z kobiecością są. Tylko pytanie gdzie i czy my mieliśmy faktycznie do nich dostęp. Bo jeżeli nie mieliśmy do tego dostępu, no to nie możemy sobie wyobrazić do końca, jak to jest, czuć się kobieco i wtedy możemy mieć takie poszukiwanie bez końca. Czuję, że nie czuję się kobietą, ale jak zapytam, a jak to jest czuć się kobietą, to wtedy nie potrafimy powiedzieć. Najpierw warto się porozglądać i zobaczyć, co mamy przy sobie i jak ta kobiecość rzeczywiście wyglądała. Najpierw od mamy, potem od babci. Jak radziłyśmy sobie z kobiecością wtedy, kiedy dojrzewałyśmy, jakie miałyśmy komunikaty od taty. O, prawda? Tata jako taki pierwszy mężczyzna dla młodej dziewczyny. Tata jest bardzo ważną postacią. I czy tata nam mówił jakieś komplementy? Czy tata raczej tutaj mówił takie komunikaty, które no, nie pozwalały nam do końca tutaj rozkwitnąć?
Jakie to mogą być komunikaty w takim razie?
Myślę, że zawsze warto mówić tym dziewczynkom takie komunikaty, że są piękne, że są dokładnie takie, jakie mają być i żeby te dziewczynki czuły tą pełną akceptację. Oczywiście jak dziewczynka jest w takim okresie dojrzewania, to często jest to też trudne dla ojca, bo ona dojrzewa. Czasami jest też tak, że na przykład jeżeli między rodzicami nie układa się zbyt dobrze, to tata też nie widzi córki, bo patrzy przez pryzmat mamy. A czasami może być tak, że tata nie widzi, nie widzi mamy, ale z kolei jest bardzo skoncentrowany na córce. Ale córka wtedy nie będzie też przyjmowała tego, co mówi do niej tata, z tej miłości do mamy. I to się robi takie troszkę jakby zamknięte, wiesz, takie koło. Warto jest dzieciom mówić pozytywne komunikaty i przede wszystkim dzieci widzieć.
To jest podstawa, to jest to, o czym my zawsze rozmawiamy, Mateusz.
Mhm.
Że jak jesteśmy widziani, czyli my widzimy nasze dzieci, nasi rodzice nas widzieli, to wtedy wiele rzeczy jest o wiele prostszych. I z kobiecością też tak jest, bo gdybyśmy miały być mężczyznami, to byśmy były mężczyznami, ale jesteśmy kobietami, więc potrzebujemy tej kobiecej energii.
A co jeżeli dziewczynka urodziła się w rodzinie, w której oczekiwano chłopca? Na przykład tata bardzo chciał mieć syna, a ma tylko córkę.
To się zdarza często i wtedy taka dziewczynka może podejmować różne aktywności takie, których oczekuje ojciec. Czyli to są często takie dziewczynki, które biegają po drzewach, naprawiają samochód z tatą. Wiesz, podejmują takie aktywności, które mamy jakby tak społecznie przypisane do chłopców. Bo taka dziewczynka stara się cały czas zasłużyć na miłość ojca. No bo skoro ojciec chciał tak, to ja z miłości do niego taka będę. To jest bardzo często. Taka dziewczynka sobie nawet nie zdaje z tego sprawy, że zachowuje się w taki sposób, ale myślę, że może być taka dynamika tutaj przejmowana z tej miłości do ojca.
I jak to będzie dalej wyglądało, jeżeli ta dziewczynka dorośnie, już będzie, stanie się kobietą?
Wiesz co, to chyba będzie bardzo różnie w zależności od tego, co się będzie działo jeszcze po drodze. Czyli tutaj będziemy mieli postawę mamy, w jaki sposób ona się będzie zachowywała, czy ona będzie wspierała to, czy też będzie pokazywała tej dziewczynce tą kobiecą stronę.
Mhm.
Będzie zależało od tego, w jaki sposób ten tata będzie traktował tą, tą dziewczynkę, jak już dorośnie, jak będzie kobietą już. I w jaki sposób będzie traktował jej mamę. Bo może być tak, że będzie, będą tak różne zależności, wiesz, na takich różnych tutaj mogą być poziomach, że nie możemy dokładnie powiedzieć, co się wydarzy dalej w życiu, bo nie wiemy tego. Na pewno tutaj będzie bardzo dużo różnic pomiędzy jednym domem a drugim domem.
Mhm. Rozumiem. Ale czy kobieta może być szczęśliwa, nawet jeżeli jest bardziej chłopczycą, czy właśnie ta jej kobiecość wygląda trochę inaczej niż może taka typowa, typowa kobiecość, o której wcześniej mówiliśmy? Czy to może wpłynąć w jakikolwiek sposób na, na nasze życie, na, na szczęście, na bycie spełnioną?
To, czy będziemy szczęśliwi, zależy od nas. Czy pozwolimy sobie na to szczęście. Ja czuję, że jeżeli nawet spotykamy w swoim życiu osobę i patrzymy na nią, obserwujemy, w jaki sposób się zachowuje i widzimy u niej dużo cech męskich, to to absolutnie nie wyklucza poczucia szczęścia.
Mhm.
Absolutnie. Kobiety, które są bardzo y, kobiece, też często mówią o tym, że nie czują się szczęśliwe. To nie jest gwarancją niczego.
Ja myślę, że gwarancją tego, żebyśmy my mieli poczucie szczęścia, jest to, żebyśmy mieli akceptację do siebie takim, jakim jesteśmy.
Mhm.
Bo nawet jeśli mam jakieś poczucie, że ch- chcę pracować jeszcze nad tą kobiecością, coś tutaj jeszcze chcę zmienić, to to nie wyklucza mojego szczęścia, prawda, w tym momencie. Bo tu sięgamy do czegoś takiego, że żeby być szczęśliwym, to trzeba być idealnym, a to nie jest prawdą. Bo nigdy nie będziemy idealni. Nasi, tak samo jak i nasi rodzice nie byli idealni. Byli właściwi dla nas, tacy jacy są. Ale na pewno nie byli idealni. I my też nie musimy. I od nas samych, od tego, co my zrobimy z tą wiedzą o sobie, zależy też nasze poczucie szczęścia. A myślę, że to, czy się czujemy bardziej kobieco, czy mniej kobieco, niczego tutaj nie gwarantuje. To są moje odczucia jako kobiety i jako osoby, która pracuje z innymi kobietami i patrzę i obserwuję kobiety, które są bardzo różne, począwszy już od wyglądu, przechodząc na ich przekonania, sposób bycia, miejsce, miejsca pracy, miejsca zamieszkania. To są bardzo różne kobiety. I tutaj nie ma żadnych takich dookreślonych jakichś ram, gdzie mogę powiedzieć, kobiety, które spełnią ten i ten warunek, są szczęśliwe. Myślę, że coś takiego absolutnie nie istnieje.
To kiedy pojawia się ten problem? Kiedy trafiają do ciebie właśnie kobiety z tematem swojej kobiecości? Bo rozumiem, że, rozumiem, że tutaj problemem nie jest to, że te kobiety nie spełniają jakiegoś wzorca, jakiegoś takiego obrazu, tylko że one nie czują się dobrze ze swoją kobiecością, czy nie akceptują w jakiś sposób swojej kobiecości, że mają takie poczucie, że czegoś im brakuje.
Z tą kobiecością jest tak, że to chyba chodzi o takie nasze wewnętrzne poczucie i każda kobieta będzie to czuła w innym momencie. Więc jeśli przychodzi do mnie ktoś, siada przede mną i mówi, słuchaj, ja nie czuję się kobieco, to znaczy, że tak jest. To znaczy, że ta osoba się tak nie czuje. A czasami przyjdzie jakaś osoba, która mówi, wiesz co, ja naprawdę czuję, że ja jestem kobietą. To tak jest. I nie podważamy tego, z czym ktoś przychodzi, dlatego że my sami czujemy. Nikt z boku, żaden terapeuta nie ma wiedzy na nasz temat. To my wiemy. My wiemy, co w nas jest. Więc jeżeli ja mówię, tak, ja się czuję kobietą, czuję się kobieco, to znaczy, że tak jest.
Mam w głowie dwa takie scenariusze, w których ta kobiecość może zostać trochę wstrzymana. Jestem ciekaw, czy masz doświadczenie z takimi sytuacjami. Pierwsza to jest taka kobieta, która wchodzi do takiego właśnie, trochę jak wspomniałeś, męskiego świata kariery. Chce tworzy, stawia na rozwój, na karierę, może ma rodzinę, może ma dzieci. Natomiast żeby zrobić um, prawdziwą karierę, wysoko zajść, często gdzieś tak trochę zatrzymuje tą swoją kobiecość, ponieważ musi do, wejść do tego wyścigu, w którym otaczają ją najczęściej właśnie mężczyźni, może się trochę, musi się trochę zachować tak jak ona, czyli to są jakieś kobiety, które są na bardzo wysokich stanowiskach. Czy masz doświadczenie właśnie z, z takimi kobietami, które wtedy trochę jakby kładły na ołtarze, <laughs> które żeby tą karierę zrobić, muszą to zrobić trochę kosztem właśnie swojej kobiecości, którą trochę muszą ukryć albo trochę się muszą od niej odciąć.
Może być taki scenariusz, ale najczęściej takie kobiety nie rozpatrują tego w kategorii, że one coś musiały poświęcić, że one coś straciły. Najczęściej to są kobiety, które mają w sobie dużo męskiego i sięgają do tego zasobu. To jest jedna rzecz, ale przyszła mi jeszcze taka myśl, że my wchodzimy w różne role w różnych miejscach, gdzie się znajdujemy. I są też takie przypadki, gdzie silna bardzo kobieta, taka wiesz, która idzie po swoje, wspaniale, na przykład pracuje w korporacji, jest bardzo skuteczna, przychodzi do domu, przychodzi właśnie do tych swoich dzieci, przychodzi do męża i jest bardzo kobieca. Gotuje, dba o tą rodzinę, wiesz, taka jest naprawdę bardzo przez uczucia. Więc jedno nie wyklucza też drugiego. Przyszła mi jeszcze taka myśl do głowy, bo tak, kobiecość możemy tutaj trochę też powiązać z seksualnością, prawda? Z taką energią seksualną kobiecą. I przyszło mi do głowy, że może czasami być też tak, że kobieta odsuwa się od tej swojej seksualności. Odsuwa się i idzie właśnie w różne takie aktywności, które są bardziej do tych ról męskich przypisywane. I kiedy to się dzieje? Może tak być na, na przykład wtedy, kiedy straciła dziecko. I wtedy, kiedy seks kojarzy jej się z tym, że w wyniku seksu może pojawić się dziecko. Albo też miała jakieś trudne doświadczenia seksualne wcześniej, były jakieś molestowania, jakieś gwałty.
I też stara się tutaj odsunąć. To tutaj mielibyśmy też takie różne schematy i zachowania, gdzie kobieta będzie się odsuwała od tego, co kobiece, dlatego że będzie jej się to kojarzyło z przekroczeniami. I tu wtedy mamy już takie tematy ustawieniowe i tutaj sięgamy już do tego, co się wydarzyło i gdzie ta kobieta jest zatrzymana, bo kobiecość może być też gdzieś zatrzymana właśnie w takich trudnych momentach, w takich trudnych doświadczeniach. To mogą być doświadczenia nasze, ale mogą być też doświadczenia naszych przodków, bo czasami jest tak na przykład, że były kobiety w całym rodzie nadużywane w bardzo różny sposób. I też może być to tutaj takie zatrzymane.
Jak to się może realizować w takim codziennym życiu?
Właśnie może się realizować w tym, że albo nie spełniamy się jako kobiety, bo odwracamy się od tego, bo nie chcemy sięgać do tego, co kobiece. Nie chcemy być kobietami jakby, wiesz? Albo może być tak, że odsuwamy mężczyzn od siebie i unikamy takich kontaktów seksualnych, żeby tu się nie narazić na coś. Albo też jesteśmy w jakimś związku, w którym wydarzyła się jakaś tragedia związana z nienarodzonym dzieckiem, z aborcją jakąś albo z poronieniem. I wtedy też możemy się odsuwać od swojej kobiecości, bo odwracamy głowę i nie chcemy tam sięgnąć.
W takich przypadkach najlepiej co można zrobić, jeżeli kobieta sobie uświadamia?
W takim przypadku najlepiej sięgnąć, myślę, do ustawień, a jeżeli potrzeba, też sięgnąć do różnych terapii, bo to są bardzo trudne momenty. Wiesz, jeżeli para traci dziecko w jakiś sposób, to często jest tak, że ze sobą na ten temat nie rozmawia, bo jest to takie trudne dla nich obojga, ale jednocześnie wraz z tym, że o tym nie rozmawia, zaczyna się od siebie odsuwać. I takie kobiety często też mówią właśnie o tym, że ja już nie czuję się kobietą, bo gdzieś ta sfera seksualna zanika lub zanikła, bo nie czuję przyjemności z tej kobiecości, a czasami nawet słyszę, po co mi to wszystko.
Czy kobiecość można w takim razie odzyskać?
Oczywiście. Zawsze możemy, dopóki tutaj jesteśmy, pracować nad sobą i możemy się zmieniać. Takie jest też nasze prawo. Mamy prawo być tam, gdzie chcemy i dążyć do tego, czego pragniemy.
Natomiast to, co rozmawialiśmy wcześniej, najważniejsza jest akceptacja tego stanu, który jest. Bo jeżeli my jesteśmy w jakimś poczuciu na swój temat i tego nie akceptujemy i walczymy z tym, to czujemy się coraz gorzej, jest nam coraz trudniej. Natomiast jeżeli przyjmuję, okej, mam z tym i z tym problem, ale akceptuję siebie taką, jaką jestem, to otwieram się już na proces zmian. I wtedy szukam rozwiązań, żeby stać się taką kobietą, jaką chcę. Bo wiesz, to nie jest tak, że my już tacy jesteśmy, mamy te różne trudności z domu w większości, mamy jakieś um, przekonania, które są blokujące, no i tak sobie już musimy z tym żyć. No właśnie nie. Właśnie o to chodzi, żeby się rozwijać i, by, i żeby iść do nowego, żeby otwierać się na to, czego pragniemy. I to samo jest z kobiecością. Jeśli czuję, że nie jestem wystarczająco kobieca, a chciałabym być bardziej, to znaczy, że robię, podejmuję takie kroki, które mogą mnie do tego doprowadzić. I to jest w porządku.
Kiedy teraz powiedziałeś, przyszła mi jeszcze jedna myśl do głowy. Wydaje mi się, że nie wspomnieliśmy o tym nigdy, ale bardzo często o tym mówisz pomiędzy naszymi nagraniami. I wydaje mi się, że to jest, że to jest ważne dla naszych słuchaczek, słuchaczy, dzisiaj może głównie słuchaczek bardziej, że tak naprawdę proces leczenia czy zdrowienia zaczyna się nie na terapii, czy podczas ustawień, czy nawet podczas jakiegoś pierwszego kontaktu z, z terapeutą, terapeutką, ale wtedy, kiedy uświadamiamy sobie tą sytuację, tak, ten problem i kiedy zdajemy sobie sprawę, skąd on się bierze. To jest coś, co kiedyś bardzo otworzyło mi oczy. Podczas jednej właśnie z rozmów a propos ustawień i, i też jakichś takich naszych innych rozmów. I tak mi się wydaje, że chyba o tym też powinniśmy wspomnieć, no nie?
Tak, najważniejszy jest ten pierwszy impuls. Jak pojawia się nasza gotowość na zmianę, to pojawia się już taka myśl, że tutaj coś jest do zrobienia. I to jest początek. Tak, to jest naprawdę początek. Ale to jest takie poczucie, które przychodzi z naszego wnętrza. Oczywiście może być tak, że ktoś coś mówi, wiesz, przy nas, mówi do nas i my na to zareagujemy, ale my to czujemy w środku, wewnętrznie. Dlatego jeżeli ktoś mówi na przykład do kobiety, to a propos kobiecości, wiesz co, ty to jesteś taka trochę mało kobieca. To ta kobieta może to przyjąć lub nie, bo to jest opinia czyjaś.
Mhm.
Ale jeśli w tym momencie poczuje w środku, że to z nią rezonuje, to może być początek. Ale jeżeli przyjmie, to jest tylko opinia i mnie to nie dotyczy, to idziemy dalej. Tak, musi być ten taki początek, wiesz? I to właśnie się rodzi i to się rodzi w nas.
Bardzo dobrze. Mam nadzieję, że przynajmniej kilka osób już miało ten moment, słuchając naszych odcinków. <laughs> Takiego właśnie przebudzenia, otwarcia się na możliwość rozwoju.
Mam nadzieję, oczywiście zapraszam serdecznie, gdyby ktoś potrzebował ustawień indywidualnych czy też grupowych. Będą jeszcze ustawienia w lipcu jedne, jedne będą w sierpniu. Oczywiście wszystkie informacje będą na mediach społecznościowych, czy tutaj na YouTubie, czy na Spotify'u podane. Zapraszamy serdecznie. Oczywiście bardzo dziękujemy, zapomnieliśmy podziękować za tysiąc subskrypcji.
No tak.
Bardzo dziękujemy. Naprawdę tak bardzo się cieszymy. To było takie nasze marzenie.
Tak.
Niesamowite. Wielkie dzięki dla Was wszystkich. Cieszymy się, że słuchacie, że komentujecie, że piszecie, że korespondujecie ze mną. Naprawdę moja wdzięczność jest wielka i płynie do Was szerokim strumieniem.
Tak, bardzo Wam dziękujemy. To było naprawdę niesamowite, ponieważ udało nam się te ostatnie czternaście, czy nawet teraz już dwadzieścia ponad osób zaprosić, do, nawet nie zaprosić, ponieważ ci ludzie sami zaczęli nas subskrybować na kilka dni właśnie przed końcem czerwca, a naszym takim w ogóle marzeniem od samego początku było to, żeby do końca czerwca mieć tysiąc, tysiąc subskrybentów, więc jesteśmy no tysiąc subskrybentów na YouTubie, ponieważ też bardzo wiele osób um, słucha nas na Spotify'u i tam jakby trochę ten Spotify żyje własnym życiem, a tak naprawdę jest to prawie że taka sama liczba, więc jesteśmy naprawdę mega, mega, mega szczęśliwi, że słuchacie nas i jesteście z nami, no i wracacie do nas.
Tak. Dziękujemy bardzo. Subskrybujcie jeśli jeszcze, jeszcze nie. Jeżeli Wam się to podoba, to co robimy, to zapraszamy do komentowania i do pisania do nas.
Dziękujemy Wam bardzo. Do zobaczenia.
Do zobaczenia. Dzięki, Mateusz, za dzisiaj.
Cześć.
Cześć.